Zajrzymy sobie do rodziny teraz, która była zimowana na jednym korpusie. Jest to rodzina B120, czyli 56 unasienione na Lautenthal. Jest to linia pszczół kaukaskich, buckfast na pszczele kaukaskie. Jak widać na załączonym obrazku, pszczoły sobie wybrały ten susz, który im tam rzuciłem jakiś czas temu, ale tego jeszcze nie wycinam, bo dobra, niech tak to zostanie. Rzuciłem im na folię susz, ten susz sobie wybierały. Jest to rodzina zimowana na jednym korpusie. Na ostatniej ramce pełno pszczoły. Tutaj mamy pełną ramkę jajeczek, larw, co świadczy o bardzo intensywnym działaniu matki. Na kolejnej ramce mamy pełną ramkę larw, pełniutka, pełniutka ramka larw czerwiu. Coś pięknego. Na kolejnej ramce mamy pełną ramkę czerwiu na wygryzieniu. Z jednej, no nie całą, ale tu gdzie nie ma czerwiu na wygryzieniu, to są larwy, dojrzałe larwy. Piękna ramka. Na kolejnej ramce mamy o piękną ramkę czerwiu na wygryzieniu. Całą. Super. Kolejna ramka, pełna ramka czerwiu. Pełniutka. Coś pięknego. Kolejna ramka. Pierzga i matka. O, już matka tu jajeczka składa. Z tej strony jajeczka składa. Tam już mamy pierzgę i dalej pierzgę i pierzgę, tak? I pokarm.
Za kilka dni tym pszczołom trzeba dołożyć dwie ramki. Tak, trzeba im dwie ramki dołożyć. Tu jakaś mi pszczoła się... O, jest. Tym pszczołom trzeba za kilka dni dołożyć dwie ramki. Ogólnie rzecz biorąc, czerwi jest bardzo dużo, pszczoła się rozwija bardzo fajnie, w miarę dynamicznie. Jest to Buckfast B120, czyli Buckfast B56, linia kaukaska. Tak jak jeszcze raz powtarzam, moje linie kaukaskie to są moje linie, tak się rozwijają. Jeżeli ktoś inny hodowca posiada też pszczołę Buckfast opartą na pszczole kaukaskiej, to może być inna pszczoła. To są pszczoły pasieki pawluk.net.pl i tak one wyglądają. Czyli tutaj mamy bardzo ładną, fajną, dużą ilość czerwiu. Pszczoły rozwijają się idealnie jak na tą porę roku.